Jeśli szukacie dynamiki w grach i uwielbiacie zręcznościówki, to ten odcinek przeglądu najciekawszych gier na Androida ostatnich dni zdecydowanie jest dla Was. Tym razem mamy chociażby długo oczekiwanego klona GTA, czy grę z bohaterami uwielbianymi przez wielu z nas w dzieciństwie. Zapnijcie pasy, bo zdecydowanie będzie się działo. Jest tu ktoś, kto nie zna Power Rangers? Ten serial z kultowymi superbohaterami zawładnął wyobraźnią dzieciaków w końcówce XX wieku i sprawił, że każdy kolejny odcinek oglądały miliony ludzi przed telewizorami na całym świecie. Teraz ta fantastyczna piątka powraca do działania dzięki kinowemu superhitowi oraz okolicznościowej grze mobilnej, w której wcielamy się we wszystkich bohaterów znanych z serialu i filmu i uczestniczymy w bezpośrednich pojedynkach z innymi graczami, korzystając z różnorodnych umiejętności specjalnych i uderzeń, które mają wyeliminować, co istotne, jak najbardziej realnego przeciwnika stojącego po drugiej stronie sieci. Całkiem przyjemna i fajnie zaprojektowana produkcja. N.O.V.A swego czasu zaprowadziła szeroko zakrojoną rewolucję w działce gier w serwisie Google Play. Próżno było szukać bowiem tak efektownej i dopracowanej produkcji zarówno pod względem sterowania, jak i wizualnym. Dziś po kilku latach Gameloft postanowił znów zobaczyć, czy ten sam koncept rozgrywki nadal się sprawdza, prezentując odświeżoną wersję jedynki o tytule N.O.V.A Legacy. To praktycznie ten sam tytuł, który znamy już od kilku ładnych lat, choć z kilkoma ciekawymi usprawnieniami. Różnice widać przede wszystkim w warstwie wizualnej, choć twórcom udało się także chociażby usprawnić sterowanie. I nadal gra się w ten tytuł naprawdę fajnie. Dynasty Warriors to seria, która ma naprawdę długie tradycje, zwłaszcza na konsolach Sony, na których ląduje regularnie od kilku ładnych lat. Teraz ta rdzennie konsolowa saga zawitała na urządzeniach mobilnych za sprawą Dynasty Warriors Unleashed, gry, która absolutnie nie zmienia systemu rozgrywki znanego wszystkim miłośnikom tej sagi. To nadal soczysty slasher, w którym naszym zadaniem jest rozłożenie na łopatki tabunów przeciwników nacierających w stronę naszego bohatera. Dokonujemy tego nie tylko poprzez zamaszyste ciosy, ale także wykorzystanie różnego rodzaju sił specjalnych, które w mig wyczyszczą planszę dookoła. To czysta sieczka, ale bardzo relaksująca. Jedni mówią, że to GTA w wydaniu mobilnym, inni odżegnują się od serii studia Rockstar, przekonując, że to zupełnie nowa jakość na smartfonach i tabletach. Jakkolwiek by nie było, właśnie zadebiutowała najnowsza odsłona serii Gangstar, bardzo udanego gangsterskiego sandboxa, którego akcja tym razem przenosi się do Nowego Orleanu. Przed nami naprawdę rozbudowana kampania dla pojedynczego gracza z całym mnóstwem misji pobocznych i możliwości, jakie daje otwarty świat gry. To tytuł na co najmniej kilkadziesiąt godzin rozgrywki i jeśli uwielbiacie serię Grand Theft Auto na konsolach i PC-tach, z pewnością będziecie zadowoleni z tego, co oferuje także Gangstar New Orleans.
Na sam koniec coś dla miłośników ładowania wiader nabojów w przeciwników i to w naprawdę intensywnym tempie. Gunpie Adventures to produkcja, w której zajmujemy się tylko i wyłącznie obsługą działka i staramy się jak najszybciej wyeliminować przeciwników podążających za nami. W grze bowiem siadamy na tyle pędzącego samochodu i eksterminujemy ścigające nas kreatury. Są one naprawdę różnych rozmiarów i ich wielkość jest wprost proporcjonalna do liczby władowanych nabojów, które są potrzebne do zlikwidowania wroga. To bardzo przyjemna rozwałka, której zdecydowanie warto dać szansę. Jak widzicie, w tym tygodniu Sklep Play nawiedzały same głośne tytuły. Z tego też powodu trudno przejść obok nich obojętnie. My czekamy na Wasze lajki, komentarze i subskrypcje, za które z góry dziękujemy. Do zobaczenia!